Sposoby na zakończenie podłogi własnymi rękami. Wybór podłogi w prywatnym domu. Nowoczesne technologie i materiały budowlane pozwalają uczynić praktyczne, niezawodne. Konstrukcja dachu D w celu skutecznego korzystania z całego niedrogiego obszaru kraju wielu. Naprawa sufitowa D. Sufity rozciągające są dość trwałe i niezawodne powłoka, która serwuje głosy plus głos. Głos przeciwko. W profesjonalnych naprawach i naprawach domowych nie można obejść się bez silikonowego uszczelniacza. Materiał zastąpiony tradycyjnymi mieszaninami bitumu, domowymi mastami i różnymi lampami, które są używane do przyklejenia części złącza uszczelnienia i uszczelnienia różnych pęknięć. Rozważ właściwości techniczne i operacyjne uszczelniacza. Opisz jego odmiany i cechy zastosowania, a także podaj wskazówki dotyczące wyboru i stosowania izolatora silikonowego. Kompozycja i właściwości silikonowej uszczelniacza. Silikonowy uszczelniacz jest lepką, gęstą masą stosowaną do izolowania różnych szwów, klejących powierzchni i stawów uszczelniających. Materiał zachowuje odporność na wilgoć struktury uszczelniającej i chroni przed zewnętrznymi negatywnymi wpływami. Skład uszczelnia silikonowego obejmuje następujące elementy: podstawa gumy silikonowej, wzmacniacz daje wytrzymałość materiału i określa właściwości tiksotropowe, poziom lepkości. Podkład przyczepności jest odpowiedzialny za niezawodność sprzęgła uszczelniającego Z obróbką powierzchnią. Elastyfikator silikonowy zwiększa elastyczność materiału. Wulkanizer przekształca podstawową pastę uszczelniacza w materiał przypominający plastikową gumę. Ponadto niektórzy producenci dodają dodatkowe komponenty do uszczelniacza, rozszerzające się właściwości i kula zastosowania materiału. Dwukropek kolorowy pigment jest dodawany na etapie produkcyjnym i daje zaprawę pożądanego odcienia. Fungicydy są w stanie zniszczyć lub zapobiec pojawieniu się pleśni i grzybów, szczególnie istotnych, gdy są używane w mokrych pokojach. Wypełniacze mechaniczne, kwarc lub kurz szklany, piasek, poprawia przyczepność materiałów. Raczej złożony skład określił podstawowe cechy uszczelniacza silikonowego. Stół. Zużycie silikonowej uszczelniacza mając znaczące zalety, uszczelniacze z silikonu nie są pozbawione wad, trudności w przetwarzaniu mokrych powierzchni. Nie wszystkie uszczelniacze po zastosowaniu są zabarwione, niewystarczająca przyczepność z płytką polietylenu, poliwęglanu, fluoroplastu. Wszystkie te niedociągnięcia są pozbawione profesjonalnych uszczelniaczy silikonowych, które obejmują substancje organiczne i wypełniacze mechaniczne. Pole użycia uszczelniacza silikonowy uszczelniacz służy do wykonywania zewnętrznych i wewnętrznych prac budowlanych. Zakres prac naprawczych na ulicy, uszczelniające szwy rur spustowych, uszczelnianie ramek i połączeń, naprawa kamiennych płytek, które są złuszczone z podstawy, uszczelniające szwy podczas układania dachu, złącze uszczelniające okładziny winylowe. Podczas wykonywania stosuje się w pomieszczeniach uszczelniaczy, uszczelnianie połączeń ścian, sufitu, podłogi konstrukcjami płyt kartonowo-gipsowej, uszczelnianie szwów na blatach i parapniach wykonanych z naturalnego lub sztucznego kamienia, części uszczelniające obciążenia o wysokiej temperaturze. Silikonowy uszczelniacz do łazienki jest aktywnie używany, instalacja lustra, instalacja miejsc przyległych i uszczelniających, złącza uszczelniające rury kanalizacyjne, splikation społniki podczas instalowania łazienki, kabina prysznicowa. Rodzaje uszczelniaczy silikonowych i cechy ich zastosowania. Wszystkie silikonowe uszczelniacze są podzielone na dwie grupy. jeden. Uszczelniacz złożony w zależności od składu substancji wulkanizującej jest podzielony na dwa typy, kwas i neutralne. Charakterystyka uszczelniacza silikonu. Typ kwasu uszczelniacz emituje kwas octowy, który może wywołać korozję miedzi, cynku, ołowiu, mosiądzu i innych metali. Dostępny koszt uszczelniacza silikonowego. Można kupić butelkę trzysta mililitrów za dwa przecinek pięć do trzech dolary amerykańskie. Kwasowe uszczelniacze mają znak A. Ważny. Przed użyciem uszczelniacza silikonowego wskazane jest wytwarzanie próbki, czy wchodzą połączone materiały reagujące z kwasem. Jest to szczególnie prawdziwe podczas pracy z powierzchniami marmurowymi i cementowymi. Skład takich materiałów zawiera węglan, wapno i inne alkalis, które mogą zacząć oddziaływać z kwasem octowym. Neutralny uszczelniacz jest uważany za bardziej uniwersalny i nadaje się do przetwarzania różnych powierzchni. Ketoksim lub alkohol działają jak substancja wulkanizująca. Charakterystyka neutralnych uszczelniaczy. Zdolność do wytrzymania wysokich temperatur, do trzystu C, uszczelniacz o wysokiej temperaturze jest niezbędny w budowie kąpieli i sauny, wysoki stopień ochrony bakteryjnej, względny wysoki koszt neutralnego uszczelniacza silikonu. Cena za jedno wkład za trzysta mililitrów pięć do siedmiu dolary amerykańskie. Istnieją uszczelniacze wąskiej specjalizacji zaprojektowanych do wykonywania określonych zadań. Samochód są one używane w naprawie samochodu i wymianie uszczelek. Materiał chroni szczegóły przed skutkami wody, oleju maszynowego i przebiegu, nie przepływa po zastosowaniu i jest w stanie wytrzymać krótkoterminową ekspozycję na wysoką temperaturę. Ważny.
Należy unikać kontaktu uszczelniacza samochodowego benzyną. Uszczelniacz bitumiczny nadaje się do dachów, naprawy dachów z łupków i płytek, uszczelniając pęknięcia w piwnicy i podkładu, instalując system drenażowy. Uszczelniacz akwarium w stanie wytrzymać duże ciśnienie wody. Służy do łączenia i uszczelniania stawów w strukturach terrarium i akwarium. Uszczelniacz sanitarny zawiera biocyd, który zapobiega rozwojowi grzybów. Używane w naprawie łazienki. Przegląd głównych producentów uszczelniacza silikonowego na rynku budowlanym. Uszczelniacze silikonowe są prezentowane w szerokim zakresie. Wśród producentów możemy odróżnić firmy, które udowodniły się od najlepszej strony: Makroflex, Ceresit, Moment, Tytan i Soudal. Makroflex, fińska firma z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem w produkcji silikonowych, akrylowych uszczelniaczy, płynnych paznokci i elementów izolacyjnych poliuretanu. Produkty Makroflex mogą być stosowane w najbardziej ekstremalnych warunkach. Linia uszczelniaczy firmy obejmuje sanitarna uszczelniacz silikonowy, Makrosil S X sto jeden, jest składnikiem jednocześnie z dodatkami przeciwgrzybiczymi. Stwardniał pod wpływem mokrego powietrza. Koszt butelki, dwieście dziewięćdziesiąt mililitrów, wynosi około trzy dolary. Neutralny uszczelniacz silikonowy, Makrosil N X sto osiem, profesjonalny jeden materiał z środkami antyseptycznymi nadaje się do pracy z metaliami, materiałami alkalicznymi, plastikiem, ceramiką, szklią, szkłem. Cena za rurkę, dwieście dziewięćdziesiąt mililitrów, wynosi około cztery do pięciu dolary amerykańskie. Uniwersalny uszczelniacz silikonowy, Makrosilax sto cztery, jest odpowiedni do pracy zewnętrznej i wewnętrznej, odpornej na wpływy chemiczne i atmosferyczne. Cena za dwieście dziewięćdziesiąt mililitrów dwa dolary i pięćdziesiąt centów. Holding międzynarodowy Soudal dostarcza produkty w ponad stu krajach na całym świecie. Firma ma własne centrum badawcze opracowujące innowacyjne technologie do produkcji materiałów budowlanych i kontrolowania jakości produktów. Soudal opracował gospodarstwa domowe i profesjonalne masy kleju uszczelniające, uszczelniacze gospodarstwa domowego, sanitarne, neutralne, uniwersalne, wysokie temperatury i silikon dla akwariów. Utrzymują się na promieniowaniu U V i mają wysoką wytrzymałość mechaniczną. Cena rurki trzysta mililitrów, dwa dolary i osiemdziesiąt centów. Firma produkuje silikony wąskiej orientacji na oszkle, marmuru, akwariów, luster, silikonu o wysokiej temperaturze i innych. Szeroki zakres silikonowych uszczelniaczy Tytan produkuje polską firmę Selena. Produkty należy do klasy profesjonalnych produktów i mają konkurencyjne koszty. Koszt jednej butelki, trzysta dziesięć mililitrów, wynosi od jeden przecinek pięć do dwóch dolary. Do pracy w mokrych pokojach kwasowy jest jak Ceresit C S dwadzieścia pięć z wysoką zawartością fungicydów. Uniwersalny uszczelniacz jest często używany do uszczelnienia szklanych bloków, okien i drzwi. Za chwilę. Oto kilka wskazówek, które pomogą Ci wybrać silikonowy uszczelniacz o wysokiej jakości. Środki ostrożności podczas pracy z uszczelnieniem. Przechowuj silikonowy uszczelniacz w temperaturze pokojowej w niedostępnym miejscu dla dzieci. Okres trwałości pierwszy rok. Podczas pracy należy unikać kontaktu z niehartowanym silikonem o oczach i skórze. Jeśli substancja dostanie się do oczu, należy je natychmiast umyć zimną wodą. Szczególną ostrożność należy zaobserwować przy stosowaniu szczeliwa kwasowego. W procesie wulkanizacji taki materiał emituje winorośl kwasu octowego, który może powodować podrażnienie dróg oddechowych i oczu. Dlatego cała praca z kwaśnym silikonem powinna być przeprowadzana w wentylowanym pokoju lub nakładać maskę ochronną, respirator. Jak prawidłowo wyczyścić powierzchnię z uszczelniacza? Jeśli nadmiar uszczelnia silikonowego nie działał na czas, wówczas powierzchnię można wytrzeć za pomocą jednego ze środków, biały duch. Dzięki mechanicznemu czyszczeniu białym duchem należy działać bardzo ostrożnie, ponieważ substancja może uszkodzić produkt. Jeśli powierzchnia została pomalowana, farba zostanie usunięta silikonem. Foam osiemset czterdzieści specjalnie zaprojektowane mycie silikonu. Kompozycja całkowicie niszczy silikon i pozwala usunąć uszczelniacz bez uszkodzenia produktu. Wybierając piankę osiemset czterdzieści, należy wziąć pod uwagę rodzaj przetworzonej powierzchni. Jeśli po przemyciu pozostała cienka warstwa, można go usunąć za pomocą zakwaszonej wody, kwas octowy, sok z cytryny. Antilikon środek czyszczący na podstawie rozpuszczalników organicznych. Służy do odtłuszczania powierzchni, usuwania lakierów i silikonu. Nadaje się do pracy z plastikowymi, stalowymi i aluminiowymi powierzchniami, stali nierdzewnej i ocynkowanej, poliestrowej kit i podkładu. Materiał uniwersalny silikonowy, niezbędny podczas wdrażania różnych prac naprawczych i budowlanych, zarówno w życiu codziennym, jak i produkcji. Specjaliści i amatorzy za każdym razem znajdują niezmienne i skuteczne rozwiązania do stosowania silikonu. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.